Kurde no. Kibel się znowu zapchał. Szybko muszę wziąć przepychaczkę. Nie umiem korzystać z przepychaczki. No szybko biegnę do taty. Tato, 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 tato!
Jestem pan masło.
No nie, nie jesteś pan masło.
Ja chcę tylko adoptować.
Aha. Kibel się znowu zapchał.
Mhm.
Zobacz.
Chodźmy, zobaczmy.
Chodź tu, zobacz.
Idę zobaczyć.
Oceń sytuację. Widzisz? Widzisz kibel?
Tak, widzę. Kurna, jak to śmierdzi. Pomocy.
Tato, wstawaj!
Ja ci mówię, że jestem pan masło.
Dobra. Pewnie tato masło. No, masło znaczy. Za chwilę mnie okrzyczysz. No spójrz do tego kibla.
Śmierdzisz jak ty.
O, tato, nie.
Ja być pan masło. Ja cię zabić, że tu.
Nie. Pimpuś, co na obiad?
Że jest taco. A nie będzie taco. O.
O tak, w końcu jedzenie. W końcu jedzenie. Nad bananki.
Gdzie jest moja patelnia?
Nad bananki są.
O.
Tylko co takie brązowe?
Na Boga. A no bo w twojej dupie siedziało.
Co ty mi robisz w no... Dobra, nie pytam. O, co to?
Nic.
A co to? A co to za banan?
Moje to. Nie bierz.
Nie, czemu nie ma? Ale to jest banan z takiej jednej gry. Fortnite.
A.
Na dworze. To czemu? Czemu pizza jest utopiona?
Nie wiem.
Co wy zrobiliście tu?
Każdy będzie miał po jednym taco.
Taco. Train tacos.
Gdzie jest mój szef? Gadaj. Gadaj.
Ma, tato, weź się zmień w normalne, a nie.
Gadaj, gdzie jest mój szef. Szybko.
Nie ma twojego szefa.
A.
Kurde, telefon.
Czyli jak zawsze poszedł. Z mlekiem i nie wrócił.
Halo? Tak, halo, halo, halo. No, halo, co się dzieje? Dzień dobry, Jestem tutaj listonoszem. Wygraliście darmowy wstęp na rodzinny wypad do basenu i jeszcze siłownia gratis. O, bip, bip. Ogólnie no to cały obiekt znajduje się na Podlasiu. No i na Podlasiu 69, AK 41. No i na jeden dzień taki darmowy bilet wygraliście. O, bardzo, bardzo super, tata, tata, tata.
Mm, ja być Amir, sir.
Tata, czemu ty formy <laughs> przemieniasz ciągle? Tata.
Ja być Amir, sir.
Znaleźliśmy, dostałem darmowy kupon na rodzinny
Jak chyba mordo.
wypad do, jak to się nazywa? Do, basenu. Jedziemy?
No jak? Nie, ja być Amir, sir. Ja nie potrafię. Ja nie.
Czemu taco jest w dzbanie?
Cicho, to nieprawda.
<laughs> Żeby zakryć tego secret bananka. A co gdyby kotletice, kury, stek, drinks, Coca-Cola! Toż to bogactwo XXI wieku i to w Polsce. O nie, Coca-Cola. A co my tu mamy? Nie wiem, co my tu mamy. Dobra, to chodźmy, jedziemy tutaj do samochodu. Jedźmy. Jak się otwiera garaż? To chodźmy. Jak się wsiada do tego samochodu?
Nie też.
Nie wiem. Nie mam prawa jazdy.
Ja też nie wiem. Dobra, jedziemy.
A w McDonaldzie to już miałeś.
Ale w McDonaldzie to był inny samochód. Dobra. Teleportation. What? O, dotarliśmy. Czy cieszycie się?
Ja idę po mleko.
Nie idź po mleko, już jesteś jakby mlekiem, bo jesteś masłem. Ale zobaczcie, mamy tutaj piękną tutaj basenik. Mamy nawet kółeczka.
Ej, znalazłem.
Mamy.
Masła nie mogą pływać. Powiem jedno. Wiem, kto może pływać. Za chwilę go wezmę.
To wezwij tego, co może pływać. Ja jestem ułomny, nie mogę założyć na siebie tego. Co jest?
Pa, płaskie jest? Patrz, płaskie jest? Jak twoja dupa. Ej, jakie szczury! O nie, szybko uciekajcie. O, woda. Nie. To chyba nie jest ten jego specjalista.
Co tu się dzieje?
No chyba nie jest ten jego specjalista. O kurde, fontanna!
Dzień dobry.
O, dzień dobry. Ej, pan nie był w McDonaldzie przypadkiem?
Nie. A skąd pan widział w wiadomościach?
O!
O kurde. Nie! Masz kółko. Masz kółko.
O, kółeczko. Ale nie mogę tego użyć, jestem ułomny.
Wyrwa siebie.
Ej, co się stało? Jak foki. A! A. Daj mi tego użyć.
Użyj.
Jak tego użyć?
Ja być specjalista od pływania. <clears throat>
Nie wiem, jak tego użyć.
Kurde.
Ja być specjalista od pływania. Dlaczego nogi ci wychodzą z pleców i skarpetki z brzucha? Szybko szpitala z nim! On nie potrafi pływać. Ja być specjalista od pływania.
O!
Ja być specjalista od pływania. Gdzie on poszedł?
Za tobą.
Nie! Czek mówię.
Moje!
Nasze.
Moje.
Moje!
Nasze!
<laughs> Nie!
Bo banana!
Ja być specjalista. Ja być specjalista od pływania. Pomóż mi, ja se topić.
Ech.
Ja Żyd.
Bierz kółko.
Nikt nie zabić. Jak ty pływa? Przed chwilą nie umiałeś pływać, a teraz latasz.
Patrzcie, mamy tutaj nawet mini piłeczki. Patrzcie. Tutaj mam piłkę.
Skąd ty tu wiesz? Przecież tu nigdy nie byłem, prawda?
Ale mamy tutaj mini piłeczki.
No.
Kto zmarnuje całą wodę, dobra. Tutaj też jest taki mini basenik.
Co?
Zobaczcie. Taki fajny.
Nie wchodź, ta nie wchodź tam, tam są szczury.
Szybko! Do basenu! O, płaskie!
Piłka poleciała. Urre! Pod wodą jestem.
Ja być inna odmiana szczura. McDonaldowy szczur.
Drabinka, wow! Może być paplat!
Nie.
Nie wiem w ogóle po co, ale tamten telefon ze sobą zabrałem. Drr, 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 drr.
Jestem jak, jestem jak rekin.
O, halo? Halo? Ktoś dzwoni? Halo? Halo? Dzień dobry. Chyba już wam się skończył limit na użytkowanie z tutaj placówki. Podlasie basen, najgorszy basen w ogóle zapraszam. Proszę już opuścić placówkę, a inaczej to weźmiemy policję. Pip, pip, pip. Nie no.
Wszystko, co
Musimy już iść.
A bierz wszystko, co możemy.
No w sumie no, dawaj. Do samochodu to pakuj.
A gdzie ty zaparkował?
Nie wiem. Czekajcie, tutaj jest fajne kółko. Weźmy je ze sobą.
Daj mam samochód.
Okej.
Gdzie jest to?
Mamy to. Jest dobrze. Dobra, to wyjeżdżamy. Pole.